Pies odmawia opuszczenia grobu swojego byłego właściciela, a kiedy policja decyduje się otworzyć trumnę, wszyscy są w szoku. Wyobraź sobie to, samotny pies pośrodku cmentarza, który nie chce się bawić, jeść ani odejść od grobu. Takim był Luke, pies, którego wszyscy w mieście znali, ale nikt nie rozumiał. Zawsze tam był niewzruszony, jakby pilnował czegoś bardzo ważnego. Nawet gdy słońce paliło lub deszcz padał bez przerwy, Luke się nie ruszał. Ludzie byli ciekawi, a nawet zaniepokojeni, dlaczego to robił. Łucja, kobieta, która zawsze odwiedzała grób swojego męża, martwiła się najbardziej. Przynosiła jedzenie, ale Luke tylko patrzył i znów wpatrywał się w grób. Dozorca cmentarza, Don José, również był zaintrygowany. Ten pies czegoś strzeże, to nienormalne, mawiał. Z czasem zaczęło pojawiać się więcej osób zaciekawionych tą sceną. Dzieci zatrzymywały się, by popatrzeć. Dorośli robili zdjęcia, a nawet ci, którzy zwykle nie odwiedzali cmentarza, przychodzili tylko po to, by zobaczyć Luka. Ale Luke zdawał się nie zwracać na nikogo uwagi, jakby był tam z powodu znacznie ważniejszego, niż ktokolwiek mógł zrozumieć. I to poruszało wszystkich mieszkańców miasta. Nie mogli już znieść ciekawości ani niepokoju o Luka. Wszyscy zadawali sobie to samo pytanie. Co było w tym grobie, że tak bardzo go chronił? Nawet Łucja, która zawsze mówiła, że psy mają swoje powody, zaczęła myśleć, że dzieje się coś bardzo dziwnego. To nie była tylko lojalność, było coś więcej. Luke nie szczekał, nie warczał, ale też nie pozwalał nikomu zbytnio zbliżyć się do grobu. Kiedy ktoś próbował się zbliżyć, patrzył na nich intensywnie, jakby mówił: lepiej nie. Don José, dozorca cmentarza, zaczął rozmawiać z sąsiadami. Przyjaciele, coś tu jest. Ten pies próbuje nam coś pokazać. To nienormalne, że nie je dobrze, nie bawi się, po prostu stoi tam nieruchomo jak posąg. Myślę, że powinniśmy to zbadać. Łucja, która traktowała już Luka jak strażnika tego miejsca, zebrała się na odwagę i zasugerowała. Zadzwońmy na policję. Jeśli jest coś dziwnego w tym grobie, musimy wiedzieć. Ten biedny pies cierpi i kto wie, może próbuje nas o czymś ostrzec. Niektórzy sąsiedzi śmiali się, myśląc, że to przesada. Policja, żeby obejrzeć grób, co za nonsens. Ale Łucja nie poddała się. Chodziła od domu do domu, rozmawiając z każdym, kto mógłby pomóc. Wkrótce Don José i inni sąsiedzi dołączyli do niej, mówiąc, że nadszedł czas, by odkryć prawdę. Po wielu naleganiach Łucja zdołała przekonać władzę. Kiedy policjanci przybyli, historia wydała im się absurdalna. Pies pilnujący grobu, trudno było uwierzyć, że dzieje się coś poważnego. Ale presja społeczności skłoniła ich do potraktowania sprawy poważnie. W porządku, zobaczymy, ale jeśli to okaże się tylko waszą paranoją, nie wrócimy, powiedział jeden z funkcjonariuszy z kpiącym uśmiechem.
Łucja nie dała się zastraszyć. Patrzcie, a zobaczycie. Z nakazem sądowym w ręku zespół policyjny udał się na cmentarz. W tym czasie mały tłum sąsiadów zebrał się na zewnątrz, czekając na odpowiedzi. Wszyscy byli zaniepokojeni, ale też zdenerwowani. Co znajdą? Luke jak zawsze był tam nieruchomy, z oczami utkwionymi w grobie. Kiedy policjanci się zbliżyli, nie warczał ani nie próbował im przeszkodzić, po prostu obserwował, jakby rozumiał, że w końcu ktoś jest tam, by mu pomóc. To sprawiło, że funkcjonariusze czuli się nieswojo. Ten pies jest dziwny, wydaje się, że wie więcej niż my, skomentował jeden z nich. Podczas gdy policjanci przygotowywali miejsce do otwarcia grobu, atmosfera stała się napięta. Ludzie wstrzymywali oddech, szeptali między sobą, a nawet Don José, zawsze spokojny, wydawał się zdenerwowany. Łucja mocno trzymała swoją torebkę, patrząc na Luka i myśląc, jeśli jest tu coś dziwnego, niech Bóg nam pomoże. Wtedy ostrożnie policjanci zaczęli otwierać grób. Wszyscy zamilkli, nawet ptaki jakby przestały śpiewać w tej chwili. Kiedy podniesiono wieko trumny, wszyscy pochylili się, aby zobaczyć, co było w środku, i wtedy nastąpił wstrząs. Nadszedł ten moment. Tłum wstrzymał oddech, podczas gdy policjanci ostrożnie podnosili wieko trumny. Atmosfera na cmentarzu była absolutnej ciszy, jakby cały świat się zatrzymał, by obserwować. Kiedy w końcu otworzyli trumnę, stało się niemożliwe. Była całkowicie pusta. Nie było śladu po Bruno, ani niczego innego, co mogłoby to wyjaśnić. Tylko pustka. Przez kilka sekund nikt nie mógł nic powiedzieć, jakby umysły wszystkich się zablokowały, niezdolne do przetworzenia tego, co widzieli. Policjant dowodzący operacją zwrócił się do Don José i zapytał, czy jest pan pewien, że to właściwy grób? Don José, wyraźnie zdenerwowany, odpowiedział, oczywiście, że jestem pewien, sam byłem tutaj w dniu pogrzebu, to nie ma żadnego sensu. Wiadomość szybko się rozeszła. W ciągu kilku godzin całe miasto wiedziało, że trumna była pusta. Cmentarz, kiedyś miejsce ciszy i szacunku, teraz był centrum tajemnicy, której nikt nie potrafił wyjaśnić. Ludzie zaczęli przychodzić, ciekawi i przestraszeni. Niektórzy szeptali absurdalne teorie. Może ukradli ciało? A jeśli on nigdy naprawdę nie umarł? Inni patrzyli na Luka, wiernego psa, jakby był kluczem do zrozumienia wszystkiego. Luke z kolei nie wydawał się poruszony. Nadal siedział tam, przy grobie, jakby już wiedział, co się dzieje. Jego oczy miały stanowczy blask, niemal wyzywający, jakby mówiły, to jeszcze nie koniec, musicie szukać głębiej. To pozostawiło ludzi niespokojnych. Niektórzy zaczęli mówić, że Luke jest czymś więcej niż zwykłym psem. To zwierzę coś wie, to niemożliwe, mruknął jeden z sąsiadów. Policja, stojąc teraz przed znacznie większym problemem, postanowiła zintensyfikować dochodzenie.
Zaczęli przeglądać rejestry cmentarza i rozmawiać z każdym, kto mógłby mieć informacje o Bruno. To było jak układanie puzli, którym brakowało ważnych elementów. Funkcjonariusze zaczęli również rozważać możliwość przestępstwa. Czy ktoś naruszył grób? Jeśli tak, to dlaczego? I co najważniejsze, gdzie był Bruno? Tymczasem miasto nie wiedziało, jak zareagować. Niektórzy ludzie czuli strach, inni byli zaintrygowani, ale jedno było pewne. Nikt nie mógł oderwać oczu od Luka. Wydawał się być jedyną stałą pośród całego zamieszania. Łucja, zawsze zatroskana o psa, powiedziała do Don José: jeśli ktoś wie, co się tu stało, to ten pies. Nigdy stąd nie odszedł i to z jakiegoś powodu. Tajemnica pustego grobu zmieniła miasto. Pytania nie przestawały się pojawiać. Czy Bruno naprawdę nie żył? Jeśli tak, to gdzie było ciało? I dlaczego Luke nadal chronił to miejsce, jakby było dla niego najważniejsze na świecie? Dla społeczności to było coś więcej niż zwykła sprawa policyjna. To było coś, co dotykało emocji wszystkich. W końcu nikt nie mógł zrozumieć, jak zwykły pies mógł wiedzieć tak wiele, podczas gdy wszyscy inni byli kompletnie zagubieni. Teraz, gdy grób był otwarty, a ciała nie znaleziono, pozostała tylko jedna pewność. Ta historia była daleka od zakończenia. W głębi wszyscy wiedzieli, że Luke miał jeszcze wiele do ujawnienia. Zanim będziemy kontynuować, pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować kanał, jeśli kochasz zwierzęta i ich wzruszające historie. Z pustym grobem i tajemnicą stającą się coraz dziwniejszą, policja zaczęła badać każdy szczegół dotyczący Bruno, rzekomego właściciela tego grobu. Mówiło się, że Bruno zmarł miesiące temu po niszczycielskim pożarze, który zniszczył dom, w którym mieszkał sam. Ale jeśli Bruno został tam pochowany, jak to możliwe, że trumna była pusta? Pytania nie ustawały, a poczucie, że dzieje się coś znacznie większego, niepokoiło wszystkich. Śledczy postanowili zacząć od podstaw, przejrzeć rejestry Bruno. To wtedy pojawił się nieoczekiwany fakt. Telefon Bruno był używany dni po jego rzekomej śmierci. To wprawiło policjantów w osłupienie. Jak ktoś martwy mógł wysyłać wiadomości lub wykonywać połączenia? Czy Bruno żył przez cały ten czas? Czy ktoś używał jego telefonu, aby coś ukryć? Podczas gdy policja zagłębiała się w szczegóły, cała społeczność zaczęła debatować. Teorie były różnorodne. Może uciekł, aby rozpocząć nowe życie, zasugerował jeden z sąsiadów. A może go porwali, wykrzyknął inny. Dla Łucji, która śledziła wszystko z bliska, to tylko wzmacniało ideę, że Luke wiedział znacznie więcej niż wszyscy. Ten pies nie jest tu przypadkiem, Próbuje nam coś pokazać. Bruno może żyć, mówiła z przekonaniem. W miarę postępu śledztwa policjanci zdołali prześledzić ostatnie ruchy telefonu Bruno. Niektóre wiadomości wydawały się dziwne, jakby prosił o pomoc w zaszyfrowany sposób. Jedna z nich brzmiała: nie ufaj mu, jestem ukryty. Kim był on i gdzie był ukryty Bruno? Wiadomości tylko bardziej komplikowały tajemnicę. Luke, jak zawsze, pozostawał obecny, niewzruszony przy grobie, nawet z całym ruchem policjantów i ciekawskich wokół niego. Było to tak, jakby czekał na odpowiedni moment, aby działać, co sprawiało, że związek między nim a Bruno wydawał się jeszcze silniejszy. Dla Łucji to wzmacniało jej przekonanie, że Bruno nie był martwy. Nie zostawiłby tego psa tutaj, gdyby naprawdę odszedł. Jest coś więcej w tej historii, zapewniała. Policjanci również zaczęli badać osoby bliskie Bruno. Wtedy Carlos, zięć Fernandy, babci Bruno, zaczął budzić podejrzenia. Carlos był odpowiedzialny za Bruno po śmierci jego matki, ale teraz wydawał się zdenerwowany całą uwagą, jaką sprawa otrzymywała. Podczas przesłuchań unikał bezpośrednich odpowiedzi, a jego zachowanie zaczęło budzić wątpliwości. Jednocześnie policja znalazła rejestry finansowe, wskazujące na podejrzane ruchy w imieniu Bruno po pożarze. To wydawało się być czymś więcej niż zwykłym przypadkiem zniknięcia. Bruno, uważany dotąd za spokojnego młodzieńca bez większych problemów, teraz był uwikłany w sieć tajemnic, których nikt nie potrafił wyjaśnić. Każde nowe odkrycie przynosiło więcej pytań niż odpowiedzi. Dlaczego telefon Bruno był nadal aktywny? Kto korzystał z jego kont? I czego tak bardzo strzegł Luke na tym cmentarzu? Społeczność, coraz bardziej zaangażowana, nie postrzegała już sprawy jako zwykłej tajemnicy, ale jako coś, co musiało zostać rozwiązane za wszelką cenę. Dla policji jedno było jasne. Bruno mógł żyć, a jeśli żył, musiał zostać znaleziony, zanim będzie za późno. W miarę prowadzenia śledztwa spojrzenia zaczęły kierować się w stronę rodziny Bruno. Były elementy, które nie pasowały, szczególnie w odniesieniu do Carlosa, zięcia Fernandy i osoby odpowiedzialnej za Bruno. Od początku sprawy Carlos wydawał się zawsze nieswój, jakby wiedział coś, czym nie chciał się podzielić. Jego irytacja pytaniami i wymijająca postawa podczas odpowiedzi zaczęły wzbudzać podejrzenia. Fernanda, babcia Bruno, zawsze miała ostry instynkt. Pamiętała, jak Carlos przejął opiekę nad Bruno po śmierci jego matki, obiecując opiekować się nim jak własnym synem. Ale coś nigdy nie wydawało się Fernandzie właściwe. Carlos nie miał dużo cierpliwości do Bruno, a po pożarze stał się jeszcze bardziej zdystansowany i trudny w relacjach. Kiedy dowiedziała się, że grób był pusty, Fernanda nie mogła powstrzymać łez. Czuła w głębi serca, że coś jest ukrywane.
Carlos wie więcej niż mówi, myślała, obserwując dziwne zachowanie swojego zięcia. Sytuacja stała się jeszcze bardziej podejrzana, gdy policja odkryła, że Bruno przelał dużą sumę pieniędzy tuż przed pożarem. Problem polegał na tym, że Bruno nie był wystarczająco dorosły, aby samodzielnie zarządzać tymi finansami. Kto mu pomógł? I dokąd poszły te pieniądze? Kiedy skonfrontowano Carlosa w tej sprawie, ten stał się jeszcze bardziej nerwowy, omijając pytania i mówiąc, że nie ma z tym nic wspólnego. To sprawa policji. Ja nie muszę na nic odpowiadać, wykrzyknął podczas jednego z przesłuchań. Ale historia na tym się nie kończyła. Śledztwo ujawniło również wskazówki dotyczące nielegalnych działań Carlosa. Pranie pieniędzy, defraudacja funduszy, a nawet możliwe groźby ze strony handlarzy zaczęły pojawiać się w rejestrach, które przeglądała policja. Bruno najwyraźniej odkrył te nieprawidłowości i w jakiś sposób wydawało się to być związane z pożarem i jego zniknięciem. Tymczasem Fernanda, choć nie znała wszystkich szczegółów, zaczęła łączyć elementy. Pamiętała drobne detale, jak Carlos stawał się niespokojny, gdy Bruno zadawał pytania o biznes lub jak unikał rozmów o przyszłości młodego człowieka. Dla Fernandy było jasne, że Carlos miał coś do ukrycia. Nie chroni Bruno, chroni siebie, wyznała Łucji, która również śledziła sprawę z bliska. A Luke, jak zawsze, wydawał się dokładnie wiedzieć, kto kłamie. Za każdym razem, gdy Carlos zbliżał się do cmentarza lub próbował ignorować rozmowy o sprawie, pies obserwował go z jeszcze większą uwagą. Niektórzy ludzie zaczęli komentować, że Luke zdawał się wyczuwać prawdę. Zachowanie psa nadal było tajemnicą, ale jedno było pewne. Nie był tam przypadkowo. Pętla zaczęła się zaciskać. Policja wiedziała, że Carlos odgrywał ważną rolę w tej historii, ale wciąż nie mogła odkryć całej prawdy. Pytania nadal się gromadziły. Czy Carlos był zamieszany w zniknięcie Bruno? Czy wiedział, że młody człowiek żyje? I jak Luke mógł być kluczem do tego wszystkiego? Fernanda, Łucja, a nawet sąsiedzi zaczęli naciskać na Carlosa na wszelkie możliwe sposoby, choć pośrednio. Fernanda w szczególności czuła, że jest bliska odkrycia prawdy. W końcu nie chodziło tylko o Bruno. Chodziło o obietnicę, którą Carlos złożył matce młodego człowieka, chronić go za wszelką cenę. A teraz, z tym wszystkim, co się działo, wydawało się, że Carlos zawiódł w niewybaczalny sposób. Podczas gdy śledztwo trwało i presja na Carlosa rosła, Luke zaczął robić coś, czego nikt się nie spodziewał. Pies, który do tej pory pozostawał praktycznie nieruchomy przy grobie, zaczął opuszczać cmentarz o określonych porach, podążając zawsze w tym samym kierunku. To Łucja ze swoim czujnym okiem zauważyła dziwne zachowanie. Ten pies próbuje coś pokazać, skomentowała do José, opiekuna cmentarza. Zamierzam go śledzić. Początkowo ludzie myśleli, że to przesada. Pies rozwiąże tajemnicę?
Teraz? Mówili niektórzy sąsiedzi, kpiąc z tego pomysłu. Ale Łucja, zdecydowana i ufająca instynktowi Luka, wzięła swoją torebkę i ruszyła za nim. José, trochę nieufny, postanowił jej towarzyszyć. I wtedy Luke podniósł sprawy na inny poziom. Pies poprowadził ich odległą drogą, daleko od centrum miasta. Była to prawie zapomniana ścieżka, która prowadziła do starego, opuszczonego domu na skraju lasu. Łucja i José zatrzymali się na chwilę, obserwując miejsce. Dlaczego nas tu przyprowadził? Zapytał José. Luke stał przy drzwiach i patrzył na nich, jakby mówił: wejdźcie. Z pewnym strachem, ale pełni ciekawości, oboje postanowili sprawdzić, co było w tym domu. W środku znaleźli zakurzone otoczenie, ale także coś o wiele bardziej interesującego. Stos papierów rzuconych na złamany stół. José zaczął przeglądać papiery, podczas gdy Łucja nie spuszczała wzroku z Luka, który chodził tam i z powrotem, jakby na coś czekał. Wtedy José znalazł coś, co sprawiło, że ich serca przyspieszyły. Dzienniki Bruno. Na wielu stronach Bruno pisał o swoim życiu, swoich obawach, a przede wszystkim o tym, co odkrył na temat Carlosa. Dzienniki wyjaśniały wszystko. Bruno odkrył, że Carlos był zaangażowany w nielegalne schematy, defraudując pieniądze i będąc zastraszanym przez handlarzy. Kiedy Bruno skonfrontował się z Carlosem, sprawy wymknęły się spod kontroli. Carlos próbował mnie przekonać, że wszystko było dla naszego bezpieczeństwa, ale wiedziałem, że naraża mnie na niebezpieczeństwo. Muszę uciec, zanim stanie się coś gorszego, mówiła jedna z notatek. Inna strona mówiła o pożarze. Nie wiem, czy to był naprawdę wypadek. Po tym, co odkryłem, nic nie wydaje się bezpieczne. Łucja i José oniemieli. To było tak, jakby elementy układanki w końcu zaczynały do siebie pasować. Podczas gdy José czytał na głos, Łucja patrzyła na Luka ze łzami w oczach. On wiedział. Ten pies wiedział przez cały czas, powiedziała wzruszona. Z dowodami w ręku oboje wrócili do miasta i przekazali dzienniki policji. Notatki Bruno były dowodem, którego brakowało, aby skonfrontować się z Carlosem. Policjanci, którzy do tej pory kręcili się bez celu, teraz mieli jasną drogę do podążania. Wiedzieli, że Carlos nie tylko wiedział więcej niż przyznawał, ale także był bezpośrednio zaangażowany w zniknięcie Bruno. Luke wrócił na cmentarz, jakby jego misja wciąż nie była zakończona. Teraz, z nowymi informacjami, policja wiedziała, że jest bliżej znalezienia Bruno. Z dziennikami Bruno w ręku policja w końcu miała wystarczające dowody, aby bezpośrednio skonfrontować się z Carlosem.
Wiedzieli, że był zaangażowany w coś dużego, a teraz nadszedł czas, aby odkryć, jak daleko sięgała ta historia. Kiedy funkcjonariusze przybyli do domu Carlosa, ten próbował zachować spokój, ale było oczywiste, że był zdenerwowany. Jego wymijające odpowiedzi i irytująca postawa tylko zwiększały podejrzenia. Carlos, znaleźliśmy dzienniki Bruno, powiedział jeden z policjantów, patrząc mu prosto w oczy. Wiemy, że odkrył twoje zaangażowanie w pranie pieniędzy i że obawiał się o swoje życie. Teraz chcemy usłyszeć prawdę. Gdzie jest Bruno? Przez chwilę Carlos milczał, oddychając głęboko. Wiedział, że nie może już uciec. W końcu, jak ktoś, kto niesie nieznośny ciężar, Carlos załamał się. Nie chciałem, żeby cokolwiek z tego się stało, zaczął drżącym głosem. Chciałem tylko chronić Bruno. Oni byli za mną, a kiedy on odkrył defraudację pieniędzy, wiedziałem, że pójdą także za nim. Policjanci naciskali, aby wyjaśnił lepiej. Carlos opowiedział, że zaczął prać pieniądze dla handlarzy lata temu, kiedy przechodził przez trudności finansowe. Na początku wydawało się to proste, ale wkrótce sprawy wymknęły się spod kontroli. Kiedy Bruno odkrył, co się działo, Carlos próbował przekonać go, aby nic nie mówił, ale Bruno, zdecydowany i odważny, nie chciał milczeć. Zagroził, że zgłosi Carlosa i wtedy wszystko się zawaliło. Carlos wyznał, że pożar w domu Bruno nie był wypadkiem. Nie podał wielu szczegółów, ale zasugerował, że było to dzieło handlarzy, jako ostrzeżenie, aby on i Bruno nie ingerowali. Powiedzieli, że jeśli nie wydam Bruno, zabiją nas obu, powiedział Carlos, wyraźnie poruszony. Aby chronić młodego człowieka, podjął skrajną decyzję. Porwał Bruno i ukrył go w odległym miejscu, z dala od wszystkich, wierząc, że w ten sposób będzie mógł utrzymać go w bezpieczeństwie. Policjanci byli zaskoczeni wyznaniem. Pomyślałeś, że ukrycie Bruno było rozwiązaniem? Dlaczego nie poprosiłeś o pomoc? Zapytał jeden ze śledczych oburzony. Carlos pokręcił głową ze łzami w oczach. Bałem się. Grozili mi i wiedziałem, że jeśli policja się zaangażuje, Bruno będzie martwy, zanim zdążą cokolwiek zrobić. Tymczasem wiadomość o wyznaniu rozprzestrzeniała się w społeczności. Fernanda, babcia Bruno, była zdruzgotana, słysząc prawdę. Obiecał chronić mojego wnuka, a spójrz, co zrobił. Okłamał nas wszystkich i naraził Bruno na niebezpieczeństwo. Łucja, będąca przy niej, próbowała ją pocieszyć. Ale przynajmniej teraz wiemy, że Bruno żyje. To jest najważniejsze. Gdy Carlos zaczął mówić, pies, który był w pobliżu, po prostu wpatrywał się w niego. Było to tak, jakby wiedział, że nadszedł w końcu moment prawdy. Carlos, patrząc na psa, wymamrotał: Wiem, że wiedziałeś. Nigdy nie poddałeś się z nim. E współrzędnymi dostarczonymi przez Carlosa policja wiedziała, gdzie szukać Bruno, ale czas uciekał, a obawa, że coś mogło przydarzyć się młodemu człowiekowi po tym wszystkim, utrzymywała wszystkich w najwyższej gotowości. Carlos, choć odczuwając ulgę po wreszcie powiedzeniu prawdy, Wiedział, że jego decyzja naraziła wszystkich na niebezpieczeństwo. Teraz pozostało tylko mieć nadzieję, że Bruno miał się dobrze. Z współrzędnymi w ręku policja nie traciła czasu. Zorganizowano zespół ratunkowy, aby zlokalizować Bruno, a atmosfera wśród wszystkich była pełna napięcia. Wiedzieli, że każda minuta mogła stanowić różnicę między znalezieniem Bruno żywego lub zbyt późno. Fernanda, babcia Bruno, nie mogła ukryć swojego niepokoju. Ściskała dłonie Łucji mocno, czekając na wiadomości. On żyje, Łucjo. Czuję to w moim sercu. Ale czy będzie dobrze? Czy będzie wiedział, że nigdy nie przestaliśmy go szukać? Operacja zaprowadziła policjantów do odległego i odizolowanego obszaru, otoczonego drzewami i daleko od jakiegokolwiek śladu cywilizacji. Dom, w którym Bruno był ukryty, wydawał się zapomniany przez czas, z rozbitymi oknami i ścianami pokrytymi mchem. Po przybyciu funkcjonariusze otoczyli miejsce z ostrożnością, gotowi na każdą ewentualność. Pomimo wyznania Carlosa wciąż obawiali się, że handlarze mogą być zaangażowani. Lub co gorsza, że Bruno już tam nie było. Wewnątrz domu Bruno siedział w ciemnym kącie, wyraźnie osłabiony. Był chudy, z głębokimi cieniami pod oczami i wyrazem zmęczenia, ale jego oczy wciąż błyszczały siłą kogoś, kto nie przestał walczyć. Słysząc kroki i głosy na zewnątrz, skulił się, myśląc, że mogło to być kolejne zagrożenie, ale widząc wchodzących policjantów w mundurach, w końcu westchnął z ulgą. Bruno, jesteśmy tu, aby zabrać cię do domu, powiedział jeden z policjantów, podczas gdy inni sprawdzali bezpieczeństwo miejsca. Bruno próbował wstać, ale był zbyt słaby. Funkcjonariusze szybko mu pomogli, upewniając się, że jest bezpieczny. Jeden z nich położył mocną dłoń na ramieniu młodego człowieka i powiedział: Byłeś bardzo odważny, chłopcze. Teraz jesteś bezpieczny. Tymczasem na cmentarzu Łucja, Fernanda i Luke czekali na wiadomości. Luke, jak zawsze, wydawał się niespokojny, chodząc tam i z powrotem, jakby wiedział, że dzieje się coś ważnego. Właśnie wtedy dźwięk syren ogłosił przybycie radiowozów. Kiedy Bruno wysiadł z pojazdu chwiejnym krokiem, ale z nieśmiałym uśmiechem na twarzy, Fernanda pobiegła, aby go przytulić. Mój chłopcze, jesteś tutaj, wiedziałam, że żyjesz. Płakała, obejmując go mocno, jakby nigdy więcej nie chciała go puścić. Ale najbardziej wzruszającym momentem było, gdy Luke w końcu zobaczył Bruno. Pies, który spędził miesiące pilnując tego grobu, biegł tak, jakby cały świat przestał istnieć. Skoczył na Bruno, liżąc jego twarz, machając ogonem jak nigdy wcześniej. Bruno upadł na kolana, obejmując Luka z całą siłą, jaką miał. Nigdy mnie nie opuściłeś, prawda, przyjacielu? Wiedziałem, że zawsze będziesz przy mnie. Ludzie wokół nie mogli powstrzymać łez. Było to spotkanie, które pokazało moc miłości i lojalności. Wzruszeni policjanci również nie mogli ukryć wpływu tej sceny. Ten pies to więcej niż bohater, powiedział jeden z nich, dyskretnie ocierając oczy.
On był kluczem do znalezienia tego chłopca. Dla Fernandy ta chwila była wszystkim, czego potrzebowała. Luke to nie tylko pies, to rodzina. To dowód na to, że nigdy nie powinniśmy rezygnować z tych, których kochamy. Bruno, choć słaby, spojrzał na swoją babcię i Luka z uśmiechem pełnym wdzięczności. Jestem tu tylko dzięki wam. Nigdy się ze mną nie poddaliście i nigdy o tym nie zapomnę. I tak, gdy słońce zaczynało zachodzić, społeczność zjednoczyła się wokół tego spotkania. Jakby wszyscy wiedzieli, że byli świadkami czegoś większego niż jakakolwiek tajemnica. Siły miłości, której nic nie mogło zniszczyć. Spotkanie między Bruno a jego babcią Fernandą było wzruszające, ale także pełne cichego bólu. Fernanda obejmowała Bruno, jakby wciąż był małym chłopcem, którego opiekowała, ale teraz widziała przed sobą młodego człowieka, który stawił czoła horrorom, których nikt nigdy nie powinien doświadczyć. Nigdy nie straciłam nadziei, mój wnuku. Zawsze wiedziałam, że żyjesz, mówiła ze łzami w oczach. Bruno, słaby, ale pełen ulgi, tylko szepnął: wiedziałem, że nigdy się ze mną nie poddasz, babciu. Ale atmosfera zmieniła się, gdy Carlos został doprowadzony na komisariat, gdzie również byli Fernanda i Bruno, aby złożyć swoje zeznania. Widząc go, Bruno poczuł mieszankę gniewu i dezorientacji. Powiedziałeś, że mnie ochronisz, ale pozwoliłeś mi przeżyć to piekło, krzyknął drżącym głosem, ale pełnym bólu. Carlos opuścił głowę, niezdolny spojrzeć Bruno w oczy. Zrobiłem to, co uważałem za słuszne. Nie wiedziałem, jak sobie z tym poradzić. Chciałem tylko cię uratować. Fernanda, która zawsze ufała obietnicom Carlosa, że będzie dbał o jej wnuka, teraz czuła ciężar własnego rozczarowania. Nie tylko zawiodłeś mnie, ale zawiodłeś moją córkę, która ci zaufała, że ochronisz Bruno. Gdyby nie było Luka, nigdy nie odkrylibyśmy prawdy. On był bardziej lojalny niż ty. Jednak mimo całego bólu Bruno wykazał dojrzałość, mówiąc: nie chcę dźwigać nienawiści. To tylko bardziej mnie skrzywdzi, ale nigdy nie zapomnę, co zrobiłeś, Carlos. Słowa Bruno były mieszanką przebaczenia i siły, oznaczając koniec bolesnego rozdziału, ale dając jasno do zrozumienia, że blizny pozostaną. A Luke, po raz kolejny cichy bohater, był tam przy Bruno, jakby wiedział, że wciąż jest wiele do odbudowania. Fernanda spojrzała na psa i powiedziała: gdyby nie ty, mój mały, straciłabym wszystko. Jesteś aniołem. Dla społeczności ta historia pozostała przykładem tego, jak miłość, odwaga i lojalność mogą przetrwać nawet najtrudniejsze wyzwania. Ludzie, którzy wcześniej nie wierzyli w szczególne połączenie między ludźmi a zwierzętami, teraz patrzyli na Luka z podziwem.
Ten pies nauczył nas więcej niż jakakolwiek książka mogłaby nas nauczyć, powiedziała Łucja, która śledziła całą historię z bliska. Bruno, Fernanda i Luke stali się nierozłączni, żyjąc dzień po dniu, ale z nową perspektywą, taką, że nawet w najtrudniejszych momentach zawsze jest szansa, aby zacząć od nowa. I tak, z siłą rodziny i lojalnością psa, który nigdy się nie poddał, zaczęli pisać nowe rozdziały, zostawiając za sobą ból, ale nigdy nie zapominając lekcji, których im to udzieliło. A Luke kontynuował swoją czujną i opiekuńczą postawę, jakby mówił: wypełniłem moją misję, ale będę tu zawsze, gdy mnie potrzebujecie. Dla wszystkich, którzy poznali jego historię, nigdy nie był tylko psem, był bohaterem. Dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Nie zapomnij polubić, zasubskrybować kanał i zostawić komentarz z twoją opinią na temat tej historii.